Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, drugim na wyspie Kos. Teraz jesteśmy przy plaży i morzu. Pokazuję wam wszystko tak jak wcześniej i jak widzimy, tam widzicie na wprost takiego flaminga, taki motor wodny, znaczy rower wodny, właśnie ze zjeżdżalnią. Tam jest jakieś atrakcje, materace, więc tam też można sobie pójść i najwyżej też pójdziemy. O, no dobrze, to w takim wypadku przejdziemy się kawałek z wami po plaży. Mamy teraz tutaj troszeczkę taki przypływ, bo woda teraz bardziej tak podpływa pod brzeg. O, przejdziemy sobie tu kawałeczek. Oczywiście przewodnik po hotelu Mitsis Norida też będę robić, ale to pod koniec vlogowego wyjazdu, tak żebyśmy już wszystko wiedzieli, gdzie dokładnie co jest. Ale nie martwcie się, na pewno taki odcinek będzie. O, na razie sobie tutaj przejdziemy przez plażę kawałeczek. O, woda podpływa do brzegu. Tutaj mamy, wczoraj wam pokazywałem takie wielkie góry, domki. Tu są akurat parasole. Więc to naprawdę wszystko jest piękne tutaj i aż chce się tutaj być. No dobrze, to sobie teraz przejdziemy, a następnie zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. Może pozbieramy też jakieś kamyki, bo tutaj to jest plaża taka typowo kamykowa, ale tego to jeszcze nie wiem. Na pewno pokażę wam baseny, te co wczoraj. Jeszcze coś tutaj razem zobaczymy, no ale na razie przejdziemy sobie morzem i plażą. Zobaczcie, jakie wielkie kamyki tutaj zauważyłem na tej plaży. Tutaj mamy jednego, sam to wszystko odkopowywałem, jak zrobiłem taki malutki dołek tutaj jest. O! Zobaczcie, jakie duże te kamienie. Tam też mamy jakiś dołek tu wykopany. Może sobie go później dokończymy, nie wiem. O! Tu też jest kolejny dołek z piasku.
Zobaczcie, jak ja tutaj wszedłem, czy wy w to uwierzycie? Zobaczcie, jaka wielka skała, no to jest nie do wiary. 100 razy większa od tamtych, które wam wcześniej pokazywałem. Naprawdę te skały są tutaj tak duże. No dobrze. To w takim wypadku następnie wybieramy się teraz z wami na basen. I pozwiedzamy, co tam ciekawego jest. Ostatni widok nad morze w tym odcinku. I zaraz wybieramy się na baseny. Zobaczcie, tutaj mamy basen numer 1. O, kawałeczek tutaj wszystkiego widać. Zobaczcie, tam mamy taką siłownię. Tu kolejne bloki. Właśnie takie mieszkalne do tego hotelu Mitsis Norida. O, przejdziemy sobie też przez ten mostek, który jest tu przed nami. Zaraz go sobie zobaczymy. O, taki widok jest z mostka. Tak to wszystko wygląda. Tam mamy widok na drugi basen, tu też. Tam jest też kolejny, nawet takie góry, jak już wam wczoraj pokazywałem. O, wszystko tutaj dokładnie. No dobrze, to skoro pokazałem wam basen, to teraz idziemy zwiedzać dalej nasz hotel. Wchodzimy sobie do salonu gier, zobaczyć, co tu takiego jest. I tak, tutaj mamy takie różne automaty, tak jak na Lanzarote. Tu mamy stół do bilardu. Tu jakieś, zobaczcie, inne gry ciekawe. Tutaj można tak kopnąć piłkę chyba. Tam koszykówka. Tu mamy takie młoty, że chyba coś tam się w to uderza. Tu no to możemy wylosować maskotki tu też. Tutaj zobaczcie, jakie wielka awokado, naprawdę duże. Tu coś od Sonika, nie wiem, co to dokładnie jest. Tutaj no to mamy Cymbergaja takiego jak na Lanzarote. Mamy pierwszy stół, drugi stół i zobaczcie, trzeci stół.
Tutaj mamy tak śmiesznie zrobione te piłkarzyki, że jak gdyby tutaj mamy takie piłeczki i można chyba, jak się włoży monetkę jakąś, sobie tutaj zabrać. Tu też mamy takie piłkarzyki, tylko że za to wszystko trzeba zapłacić tam od 1 do 2 euro. Tu mamy losowanie takich kulek. Tu też jakieś inne zabawki, czy też kulki. Tu mamy, zobaczcie, taki samochód. Jeszcze wam to pokażę tu do samego końca. No dobrze, to idziemy teraz dalej zwiedzać okolice. Słońce już zaraz będzie zachodzić za chmurkę, dlatego już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku na naszej wyspie Kos. Do zobaczenia!